Panie trenerze, trwają przygotowania do najbliższego meczu ligowego z GKS-em Bełchatów. Na początek chyba dużym plusem jest to, że zespół nie widać, żeby miał jakiekolwiek problemy, jeżeli chodzi o aspekt zdrowotny.
To jest bardzo ważne, że jesteśmy wszyscy zdrowi. Wiadomo, jakieś tam mikrourazy są, ale to na bieżąco z fizjoterapeutami działamy i oni bardzo szybko jakby te mikrourazy eliminują.
Ostatnie dwa mecze można tak krótko podsumować i porównać do tego, że pana zespół przez 75-80 minut tych meczów kontroluje grę, natomiast w jednym, jak i w drugim spotkaniu udało się gdzieś tam w końcówce oddać troszeczkę pole rywalom. Udało się utrzymać wynik bezbramkowy, jednak na to jest teraz przez pana położony najbardziej nacisk, żeby ta kontrola nad meczem była od samego początku do samego końca?
No tego sobie życzymy, po to trenujemy. Każdy trening wychodzimy po to, żeby tą naszą grę ulepszać. Wiadomo, się gra tak, jak przeciwnik pozwala. Nie zawsze będziemy kontrolować mecz 90 minut. Czasami może i będziemy zmuszeni przez 90 minut się bronić, bo każdy mecz trzeba dobrze przygotować i taktycznie i czasami sytuacje bramkowe też kreują sytuacje boiskowe, także wiadomo, bramki zmieniają oblicze meczu. My mieliśmy tych sytuacji wiele, nie strzeliliśmy. Później troszeczkę nerwowa, można powiedzieć, końcówka. Przeanalizowaliśmy te spotkanie, wiemy, nad czym mamy popracować, gdzie tkwią nasze błędy w grze, w poszczególnych formacjach. Stąd też mamy treningi po to, żeby to ulepszyć. Mam nadzieję, że szybciej zaskoczymy. Wprowadziliśmy dużo, dużo, dużo zmian, jeżeli chodzi o taktykę, o poruszanie się zawodników. To też potrzebuje troszeczkę więcej czasów. Też mamy zawodników nowych, którzy muszą jeszcze szybciej wdrążyć się właśnie w ten układ i poznać swoich partnerów z boiska, żeby to funkcjonowało, bo widać, że te zmiany, które zostały zrobione, no to też dają nam do analizy, że jednak ten może nie poziom został obniżony, ale zawodnicy muszą wypełniać dokładnie tą samą funkcję, którzy schodzą. Także to były dobre zmiany, ale no każdy chciał się pokazać może troszeczkę bardziej indywidualnie ze swojej strony, a tutaj no niestety troszeczkę pracujemy w grupie i stąd te automatyzmy nasze muszą być niezależnie od minuty, czy też systemu, czy też składu personalnego na mecz, muszą zostać wykonywane przez każdego.
Zatrzymajmy się na kilka chwil nad najbliższym rywalem, GKS Bełchatów. Dużo zmian w drużynie z Bełchatowa przed tym sezonem, natomiast no zwłaszcza ten ostatni mecz z Miedzią Legnica pokazuje, że ta gra GKS-u zaczyna się zazębiać i będzie to ciekawy pojedynek tutaj w sobotę u nas.
No dokładnie, do każdego meczu trzeba się przygotowywać. Sam pan wspomniał, że też żeśmy dominowali przez 70 minut na przykład w meczu z Zagłębiem Sosnowiec, to teraz Zagłębie zdominowało przez 90 minut GKS Tychy, także mecz meczowi nie jest równy. Tu trzeba do każdego podejść z z respektem. No wiadomo, nie można się nikogo obawiać, ale szanować przeciwnika trzeba. Dlatego powtarzam to swoim zawodnikom, że każdy mecz ma swoją historię i nie ma czegoś takiego, że wygrało się poprzedni mecz i w następnym wyjdziemy na chodzonego, wygramy. Czegoś takiego w piłce nie ma. Do każdego mówię, trzeba podwyższać swoje umiejętności na treningu i w meczu przede wszystkim pokazywać tą jakość, tą, którą mamy, żeby ten kolejny mecz był tym kolejną cegiełką dodanych punktów.
I na koniec, trenerze, jeszcze jedno pytanie. Jest taki tradycyjny harmonogram gier. Mecz domowy, mecz wyjazdowy, mecz domowy, mecz wyjazdowy. Czasem zdarzają się dwa mecze na wyjeździe bądź dwa u siebie, ale przed nami trzy kolejne mecze do rozegrania tutaj w Niecieczy. Czy to w jakiś sposób zmieni charakter przygotowań przed kolejnymi dwoma meczami, czy dla pana drużyny i dla pana nie ma znaczenia, czy mecz rozgrywany jest w Niecieczy, czy na wyjeździe, jeżeli chodzi o ten aspekt przygotowań do kolejnych spotkań?
Jeżeli chodzi o przygotowanie do meczu, to nic nie zmienia. Wiadomo, że wolimy grać mecze u siebie, mamy swoją publiczność, także to jest dodatkowy bodziec dla zawodników, że u siebie to tych punktów trzeba uzbierać maksimum, które są możliwe. Także grając przy swojej publiczności zawsze chcemy dać im tą radość, żeby przychodziło ich więcej na trybuny, na stadiony. Także koncentrujemy się tylko i wyłącznie na tym meczu z Bełchatowem teraz, który u nas jest, a później no, będziemy widzieć, że są następne u siebie. Także nie patrzymy za daleko w przyszłość, a tylko i wyłącznie na najbliższy mecz.